Siemano wam wszystkim, z tej strony Kamo czterdzieści i dzisiaj gramy P Z jeden C. Eee, dobra. Dzisiaj gramy P Z jeden C. Eee, jak zawsze coś ugramy, chyba. Chyba że mnie ktoś zdejmie. A tu nie ma, dobra. Lightów jest dużo, a więc no coś tam szans mamy na wygraną. A więc y, jeszcze mikrofon sobie troszkę poprawię. I jedziemy w bitwę. Yy, Później jeszcze zagramy Hetzerem. Przed chwilą miałem super bitwę. No, dosłownie pięć minut temu taką bitwę zagrałem Hetzerem. dziesięć killi, kurczę. Ohoho. No, było ładnie. I teraz gramy P Z jeden C, bo mam dobry humor. Humorek mam super, a więc będzie mi się fajnie grać. Coś nie, nic nie będziemy spotować. Dobra. Tam pojechały wszystkie lighty, to większe, no nie się nie no tu bardziej kampa, kampa, tak. No, tu sobie stanę. O, tam się już gościu utopił. <laughs> Ale ciota. To było pewne. Dobra. Moi tu jadą, a więc ja też postaram się jechać. Dołem teraz, pyk. Skoczmy tutaj. Chyba nikt nie pojechał. Tam też nikogo nie widzę. No tutaj P Z cztery D spróbował wyjechać i jest Chrysler trzy, Chrysler dwa. Tylko trójka, oj, jest czołg ciężki. P Z P dwa jest osiem A jeden. osiem A jeden. A ja go objadę. Tak. A nie, o nie, nie, nie. Oj, przepływamy drugą stronę. Dobra, się wycofuję. Dobra, wycofuję się. Dobra, teraz sobie stanę, żeby mieć przestrzał na M osiem B A jeden. O dobra, on we mnie celuje. Wow, ale dostałem brzydko. Hajs! Dobra, uciekam, Matylda, no nie. Dobra, spokojnie.
No, nie załatwię go. Ha, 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 przegrają, przegrają, przegrają. Ło, rykoszet. Poszedł po pancerzu rykoszet. Wow, ale oberwuję. Obrywam. Obrywam z boku, z przodu są ciężkie. Ło, ha, ha. No trochę źle mi się gra teraz, bo nic nie zrobiłem na razie w tej bitwie. O, M osiem A jeden. Tutaj mu przysnajpię. Tak. Oh my god. O nie. Dobra, uciekam, bo widzę, że jest niebezpiecznie. A więc spadła Kamil, Locox, D W dwa, P Z B dwa, a ja przez puste pole. Tu mnie nie trafia D W dwa i zginąłem. Oh my god! Ale fart! Ja! Everybody fart now. <laughs> Dedłem. Dedłem. No nie, fałka się <laughs> wychyliła i mnie zestrzeliła. Dobra. Yy, to będzie następna bitwa.
Kamil,
Co?
patrz. E, jestem w wydarzeniach, tak, show odbierania mleko. Mam tak, za niedługo będę mieć trzydzieści cztery mleka.
No dobra, cicho, cicho, cicho.
Mam dwadzieścia dziewięć mleka. Jestem dwudziesty czwarty.
No to dobrze, no nie?
A wiem, cukrze, jestem szósty.
No to dobrze.
I za chwilę będę siódmy.
Dobra, cicho. Yy, dobra, jesteśmy hecerkiem w następnej bitewce. Yy, jest to mapa Lakwille. Yy, pojedziemy sobie tutaj na prawą stronę. O, tutaj pojedziemy. Tutaj będziemy ich yy, ścinać moim działkiem. Ho, ho, ho. Wszyscy mi tu schodzą tak naprawdę na hita. No tak. Wszyscy mi schodzą na hita. A więc dobrze jest. Myślę o nagraniu jakiejś serii, na przykład, na przykład jakieś poradniki czy coś, jakieś tankopedie czy coś. I myślę, że coś takiego będzie fajne.
Bo na przykład na razie jest słabo, już miałem dwa konta, ale zapomniałem sobie hasła do jednego, no nie. A ja zrobiłem na Interii konto tylko tak o z dupy. Yy... No i wiecie. No i nie pamiętam hasła do Interii. I teraz przepadło. A więc widzimy T dwadzieścia osiem, tamten T dwadzieścia osiem z naszej drużyny tak wyjechał yy, brzydko. Jak tak to ujmę. To ujmę, że wyjechał brzydko bardzo. Yy, że jakiś nieumiejętny gracz. No ja też może nie jestem jakiś super ekstra umiejętnym graczem, ale nie jestem takim głupkiem. Bo on wyjechał po prostu na śmierć. On tam tylko zahaczył troszkę swoją pesteczką yy, T dwadzieścia osiem przeciwnej drużyny, no i tyle. No i tyle zrobił w swoim żywocie. Tyle. No. Dobra, nie wychyla się. Ja tu pojadę sobie na góreczkę, bo stąd mogę zesnajpić. Oje, oje, je. O, ale mi się fuks otarty przycelowuje i bum. <laughs> To jest jednak ten troll. Yeah. To jest ten troll. Dobra, M osiem B A jeden, M osiem A jeden. O, ktoś tu jest. Przywalił mi to mocno, mocno, mocno. Tu jest jakiś niszczyciel czołgów. Dziękuję za pestki, ale nie potrzebuję ich w moim kadłubie. Dobra, wycofam się troszkę, bo tu nikogo... Nie no, są, ale na drugim połowie. I teraz tu pojadę M osiem A jeden. Bum. <laughs> I następny czołg zniszczony. Dobra, teraz troszkę podjedziemy. Mamy następny pocisk. Więc troszkę podjedziemy, ich pociśniemy. Arta tutaj próbuje mnie trafić, ale nie może. Dobra.
O, artyleria została wyświetlona. A więc tu już chyba nikogo nie ma. Tu już chyba nikogo nie ma. Chyba że tam z tyłu się kampi ktoś. S U osiemdziesiąt pięć B. Może tam być, ale cho-, chociaż wątpię, wątpię, no. Bo to nigdy... Oh my god, oh my god. I but. <laughs> I nie ma go. To jest mistrzostwo świata. Dobra, do widzenia. Do widzenia panu. <laughs> Cztery kile. To jest jednak piękna bitwa. Oj. M trzy li, M trzy li, M trzy li, M trzy L, M trzy L, M trzy li. Nie strzelajcie mi go! Nie! M trzy li. A miałbym pięć kili. Kurczę. <laughs> No niestety, takie jest. Takie są bitwy.
Tak jest życie czołgisty.
No, takie jest życie czołgisty. A więc dobra, mija dziesiąta y, minuta odcinka. Tutaj zrobiłem jakąś misję, więc dostałem pięćdziesiąt tysięcy, dobra. Y, mamy drugie miejsce, odznakę mistrzowską dwójej klasy, wojownika i ogień skuteczny. Y, jestem pierwszy pod względem y, no, damage'a i pierwszy pod względem expa. Więc ładnie. I co my tu mamy? Zadane uszkodzenia dziewięćset, ładnie, prawie tysiąc uszkodzeń, dziesięć tysięcy do kieszonki. Ładnie, piękna bitwa. Za niedługo odblokujemy Stuga. Jeszcze tylko trzy tysiące Xperia.
Na oczach. Na oczach widzów.
Yy, a więc ten. Tutaj mamy dział samobieżne, to za niedługo odblokuję Bridge Guna.
Już.
Yy, no i tyle z takich nowin. Tutaj będę zbierał mocno na mojego czyli u, nawet nie wiedziałem, że go mam. Dobra. A więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Oczywiście lajkujcie i do widzenia.